Prędkość nie jest najważniejsza zdecydowanie, nie? Tylko kierunek i to, z kim się jedzie, nie?
Bo jak jest ojciec czy rodzic generalnie wypoczęty, jest szczęśliwy sam ze sobą.
To dziecko też powinno być szczęśliwe.
Atmosfera super, bardzo dużo rozmawiałam, z, poznałam nowych ludzi.
Dziękuję wszystkim uczestnikom, bo naprawdę byli to bardzo wartościowi ludzie.
No ja polecam to przede wszystkim rodzinom, które są zapracowane.
Przejechaliśmy trochę single tracków, pojedliśmy dobrego jedzonka w ognisku, a pobyliśmy ze sobą i na pewno wrócimy tutaj. Także polecamy Fundację dla Rodziny oraz tego typu inicjatywy dla ojców. Przeżyliśmy walkę z sobą i z rowerem <laughs> wspólnie, wspieranie siebie na trasie. I Maciek mnie motywował, i ja Maćka, i uczyliśmy się cierpliwości wzajemnie do siebie i to było dobre. I Maciek naprawdę mi zaimponował.
Razem, razem. Musi być współpraca. Ojciec z synem.
Jeśli chcesz spędzić więcej czasu w spokoju, w ciszy, w spokoju z własnym dzieckiem i porobić y, rzeczy, których na co dzień z nim nie wykonujesz, to wydaje mi się, że warto, warto przyjechać.
Cięcie.
<laughs>